Znalazłam dwie stare, chyba stare monety, takie zniszczone. Obok leży pięćdziesiąt groszy dla porównania wielkości. Tutaj jak kopaliśmy, prawda, pod uprawę arbuziaków, to powiedzmy, że takie skarby leżały w ziemi. Jak to wyczyścić? Tutaj pan kolega jeden się chyba zna, który ogląda kanał. Może coś doradzi. O, chyba orzeł jest widoczny teraz. Zaraz zbliżę coś. Ale tu są wrąbki, zaraz. A może to nie jest wcale moneta? O, tak jakby tory kolejowe. No, kolego, wypowiedz się. Zwłaszcza na temat tej brązowej. Udało się postawić tą monetę. A może to są dwie sklejone? No nic. Może ktoś wie.